Hej, cześć, siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Radowity. Słuchajcie, dzisiaj następny odcinek z Małych Gigantów. Pomyślałem, że nie będę prowadził serii jak Młodzi Tytani, a prowadzimy teraz tylko dwie serie, Mali Giganci i Bambik Show, więc jeżeli chcesz wziąć udział w Małych Gigantach albo w Bambik Show, to tam na dole teraz napisz komentarz, siema, siema mordo, chcę wystąpić, mam 11 lat i 2,5 tysiąca winów, albo Bambik Show, że mam 5 winów i chciałbym wystąpić w serii. Ewentualnie możesz zrobić zgłoszenie na YouTube, hashtagując go hashtag maligiganci, hashtag radowity, pokazujesz, jak się budujesz i takie twoje małe zgłoszonko. No i zapomniałbym powiedzieć, brakuje jednego followka na Instagramie, tutaj wam się gdzieś pokażę, zafollowujcie, ja przestaję gadać. Tayren dzisiaj w Małych Gigantach, także przedstaw się, jak się nazywasz, ile masz lat i no i takie wiesz.
Witam, witam. To jestem Kuba, mam 15 lat. No i ogólnie mam, nie wiem ile tam KD, bo KD teraz na KD się nie gra. Ale ogólnie wygrałem $200 na World Cupie, więc myślę, że jest dobrze.
Jest co, no, jest bardzo dobrze, no. A tak queenów ile masz?
1000 plus chyba.
1000 plus. No dobra, no to co? A ile punktów na ręce pykasz? Pykasz na rękę?
500 plus.
500 punktów na ręce ma. Także <laughs> masno fest. <laughs> O, serio masz 500? Dobra. Dobra, no to co? To 1v1, ready? Dwa w górę, okej?
Ta.
O. Ja pierdzielę. Kurde, jakoś strasznie chaotycznie buduję. Naprawdę. Przepraszam za to chaotyczne budowanko. To było moje? Nie.
Nie wiem. O, ale bułkę dostałem.
A wiesz, że ja nawet nie wiem, jak tą bułkę dostałeś?
Aj.
<laughs> Stary, ja mam takie chaotyczne budowanie, nie wiem, co jest grane. <clears throat> No pierwsze mi dobrze chodziło, a potem nie mogłem nic stary zedytować. Nie? O Boże.
Tayren jest too strong. Ajaj, <laughs> ja się gubię strasznie.
GG.
GG, 1v1 wygrałem, także not bad, not bad. <clears throat> Nie powiedzmy, że to nie było na farcie. Dobra, mordeczki. Chcesz kogoś pozdrowić, Tayren, jeszcze przed meczem duo?
Pozdrawiam całą drużynkę Grails.
Także pozdrawiamy całą drużynkę Greylis. I chyba to było na tyle. Widzimy się już za chwilę. Dobra, mordeczki, my właśnie zlatujemy na zgubne ziemię, trochę poorać pole. <laughs> Ja tak serio to...
Oddam klasę dwójka. Ja mam to pompę na kamienie.
No, ja lecę za domek lecę. Na te chatki.
Dobra.
Tam się nie będzie po co lecieć.
Sianie.
Dobra, dobra. Moja pompa jest zajebiście. Skrzynka, nie ma skrzynki, ale mam automacik. I w automacie jest niebieska MK. Good job.
No ja mam dobro, mam akacza i pompę.
Może być. Może być. Daj shieldzika jeszcze w tych krzakach.
Czy dwóch chłopa tu mam w ogóle?
Jeden shieldzik. Ja to mam tu dwóch chłopów.
W sianie się kitram obok nich.
Tu jest dwóch. Leży jeden.
Git.
Dobiłem. Tu jeszcze jeden gościu będzie.
Leży jeden na mnie.
Najsik. Masz tam gościa jednego jeszcze?
Nie chyba, bo od razu zginął, wiesz?
A to u mnie jest gościu, wiesz? Tutaj, jak coś.
Dobra. Idę.
Leży.
Najsik.
Mogę robić duo na składy? Jeszcze jeden.
Nie wiem.
Mrowisko.
Aż loma. Leż.
Nice, super.
Potki masz tu.
No w końcu jakieś shieldy.
3. <laughs>
Dzięki bardzo. Chcesz jednego? A ty masz, dobra.
Nie, mam, ja mam 2.
A masz ammo do pompy dać trochę, bo ja...
Mam 4-1.
Okej, to lipa. To lipa.
Już nie mam nic.
Ja nie mam, kurde, ani jednej ammo. Czekaj, wezmę sobie jeden bandaż.
Dobra.
Dobra, z pompy też da się grać. Dobra, pewnie coś znajdziemy.
Mogę ci rzucić.
Nie, nie, spoko, ja sobie...
Masz 4.
Ktoś strzela.
Chłop na stodole.
Uważaj. Na stodole jest?
Minus 4 się nie ma kewa.
Okej. Dobra, czekaj, ja sobie spróbuję wejść za stodołę, żeby mu coś zrobić.
Dobra. A ten dynamity puszczę.
Dobra.
On też ma dynamity.
Wysadzimy się zero. <laughs>
Trójka tu jest. Minus 60 leży.
Dwóch jest. Nice, Tayren, kurde, formie. Superancko.
Masz tam.
Dzięki bardzo.
Połowę.
Dobra, wezmę sobie PM-a. To chyba wszystko tutaj. No nic by się nie przydało.
Teraz przynajmniej normalny lód jest.
<laughs> No, przynajmniej, bo przynajmniej mamy jakiś, wiesz, jakiegoś shieldzika mamy.
Mhm.
AMK, pompę. Można grać.
O, Rift tam.
Super. A gość, kurde, dużo osób jeszcze żyje, jest jeszcze pierwsza strefa. Jest <laughs> 30 osób, to jest no, fajny rekordzik zrobić.
Mhm.
Bum, bum, bum. Słony chyba. Znaczy na słonych tam będą byli, ale czy są jeszcze to...
Co?
No są, tutaj jest gościu.
Co to, no?
Ja sobie wjadę na samą górę, wiesz?
Jest wcelowana w ciebie, wiesz?
Okej. A to nie będzie.
Ale dostałem bombę.
Obity.
Na biało leży.
Nice, myślałem, stary, że cię zdejmę już.
Leży. Drugi idzie chyba od strony ulicy, wiesz?
Ulicy?
No nie wiem. Masz P9 nie chciał.
O, idzie, idzie. On jest tam jeden. Po głowie jest. Ma 1 HP jak coś. Możesz go sobie zbić.
Dobra. On się chyba leczy, wiesz?
No, ma jeden.
O kurde. Za wariat.
Weź, Boże święty, jaki gościu.
Ja użyję apteczki.
Weź sobie apteczkę, no. Jaki gościu, ja pierdzielę.
<laughs>
Dobra. Shielda chcesz?
Rambo.
Shielda potrzebujesz, czy nie?
Nie, nie, nie mam.
Okej.
Możemy teraz użyć rifta, jak chcesz.
Dobra, tylko jeszcze na ognisko pójdziemy, co? Ja sobie 25 zrobię i pójdziemy.
Dobra.
I dawaj riftem.
Spoko.
Może też kogoś spotkamy, bo tutaj często chodzą. W sumie ja tu zawsze chodzę, nie? Słone to jest taki <laughs> środek, gdzie wszyscy się zawsze biją, kurde.
Z wyrwie. Mogą iść na ten domek.
No, no. Dobra. Jest skrzynka na górze?
Ta jest.
Jest, dobra. Niebieska.
Ja sobie wezmę. Launchpadem.
Dobra. Ognisko użyłem.
Dobra. Możemy sobie polecieć launchpadem w sumie.
No dobra. Pewnie będą na tej drugiej stronie, nie?
Zobaczyć, czy kogoś nie ma na wyrwie, czy coś.
No dobra, możemy lecieć. O, ktoś strzelał.
Są typy?
Z prawej, z prawej, z prawej.
Chyba? Na E, no.
Tam są, no.
A, wtedy biją się tu.
Tak. Lecimy, nie? Na nich. Ja już tam lecę jak coś.
No, no.
Dobra. Tu jest gościu jeszcze pode mną.
Ta.
Oj, oj. Mordo ma 0.
Ja bo jeszcze plecy mam, wiesz?
Okej. O, o. Czekaj, shielda wypiję.
Dwójkę mam na sobie.
Jeden jest obity. I druga ekipa jeszcze.
A, drugi team. Gdzieś na dole są. Ja już maców nie mam.
To potem... Leży. Jeszcze jeden.
Nice. Drugi stół. Kurde, ja laga dostałem.
Kurde, bo on to zedytował. Czekaj.
O, maców może nie mieć, wiesz?
Leży.
Najsik. Potrzebujesz czegoś? Oni się tam klepią się jeszcze.
No.
Shielda coś?
Maców.
Shielda macy? Dobra, trzymaj. Dam całą cegłę.
Masz nową pompę.
Całą cegłę ci dałem.
Dzięki. Masz te? Shield?
Mam, no. Trzymaj.
Dzięki. Możemy ich dojechać tam.
Dobra, tu jeszcze gość. Ta. Dobra.
Shieldujący. Zreloaduję wszystko.
Leży jeden.
Nice.
Nie wiem, czy oni z góry się biją, czy on go tam próbował kolapsować.
Tu jest dwójka, dojeżdża kolejna. Minus 25, biały skin.
Dobra. Kurde, trzy ekipy się zrobiły.
No.
Tam z lewej jeszcze, tam ziomek jest.
To wiem. High grounda, dawaj sobie pójdziemy.
Leży ten z lewej, czy już tamten też, co był położony, leży.
Nice. A to dwójkę mam jeszcze na sobie.
Idę, pędzę.
Jeden malała.
Dobra, idę, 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 byku.
Dwójka malała, wiesz?
Dobra.
Leży jeden.
No, się super. Gdzieś?
Leży drugi.
Ja pierdzielę, Tayren, co tu ciśnie. Czy to jest koks?
Ja sobie wypiję beczek.
Dobra, to ja wezmę z tego Sharbixa. Najsik.
Dwie małe patki są.
Superancko. Nie no, dobry meczyk wciul.
No. Bym teraz lifta użyć.
No, dobra. Pompa. Chcesz pompę nową? A czekaj, bo tu jeszcze lód był, wiesz?
Ja mam.
Jeszcze po tych dwóch gościach lód sobie pozbieramy może.
Dobra.
Dobra, tam się chyba gdzieś strzelają jeszcze.
Kolejny team chyba, wiesz? No gdzieś.
Mhm.
Się strzelali z tego rewolwera, co wypycha do przodu.
Tu masz 32. O, dobra, to mało. A tu jeszcze jeden lucik leży, nie? Tutaj jest.
Dobra.
Tam chyba będzie coś do leczek jest. Masz drewno, ale tego drewna jakoś mało.
Dobra. Mam. Typy są? S, blisko.
Okej. Okay. S?
No, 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 tutaj. Z drewna się chobudą.
O, widzę, dobra, widzę.
Dwójka.
Leży, jeden.
Nice. Minus 26. Kolejny. Minus 70.
Dobra. O.
30 z pompy? For real?
Nasik. 30 pompy tej domy?
Chłop dostał na blisko za 30.
No to jest...
Nice, no.
<clears throat> To jest typik pompa.
Chłopy za nami, wiesz? Chodź, driftujemy.
O, już? No to dawaj, let's go.
No. Na N. W tym lasku.
Widzę, no. Na High Granda lecimy?
No, no, no. No tu są.
Są, no, widzę. No, scope.
Tu są za 30 leży?
Najsik. Jeszcze jeden z góry.
Leży.
Najsik, Tayren, kurde, jaka moc. Superancko. Tu mamy launchpada.
Masz małe patki, jak masz miejsce.
Dobra, wezmę.
Dobra.
Jest launchpad?
Ja mam luncha. Mam nawet dwa.
Dobra.
Chcesz jednego?
No możesz dać.
Trzymaj.
Dzięki.
Dobra, lecimy, co? Lunchem.
Ta.
Let's go.
Patrz, gdzie są. Gdzie może. Chyba nikogo nie ma z tej strony. Pewnie są gdzieś na SW.
Pouciekali chyba wszyscy. Tu jest kulka. Może będą dwie. No je?
No, dwie są.
Wybierzemy, co? No to jedziemy, co?
No, no, no.
Dawaj.
Na słonę możemy polecieć. O, chłop, ten, gejzer.
Idą.
Ten na tym domku się odbija ciągle. Dwójka.
No to cyk.
Możemy do nich postrzelać, wiesz? Oni się sfokusują na nas.
Dobra, dobra.
No, minus 24. No i lecą na nas już chyba.
Lecą?
Ta.
Nie, jeszcze nie. Oni będą tak latać, stary, cały czas, nie?
Oni ciągle. Minus 50.
Minus 20. Minus 50.
No i podejrzymy ich.
Dawaj.
To ten jest bez kewa, ten co tak długo leciał.
Ta, ta.
Wysiadam. Minus, nie ma kewa.
Ojej, coś stało.
Renifer to chyba, bo nie wiem. Tam mam go tu.
Dobra.
Biało ma. Leży.
Nice. A gdzie ten drugi?
Ten drugi leci. Launchpadem. Jest na E. Zacząłem minus 50.
Widzę.
To jest w ogóle kolejny team.
O Jezus Maria, jeszcze... Gościu do mnie strzelał tam stamtąd jakoś.
O. Ja idę podejrzeć tych typów. Launchpada dostałem.
Dobra.
Oni uciekają do gejzera, dwójka.
To tam ci za do mnie strzelali?
Panie we mnie.
Skurczy bąki, no. Poczekaj chwilę, idę na gejzer i idę do ciebie, dobra?
Oni uciekają gejzerem. Bambik minus... Nie ma kewa, biało.
Okej. Ej, ej, tu goście są, fuck.
Biało ma Bambik. O kurde.
Ej, tu jest gościu za drzewem. Ja pierdzielę, skurczybyk, no.
Idę.
Nie, spokojnie, spokojnie. Chyba mnie dobije, wiesz?
Dobra.
Może mnie trafi. Trafił, dobra.
Kurde.
Trudno, jedziesz z nimi. Masz żadne. Kurde, myślałem, że on właśnie uciekł tym gejzerem, wiesz?
Nie czy
I wiesz.
nie ryzykuję chyba.
On za drzewem, skurczybyk.
Ta, będę do niego hity pewnie dostał.
No, let's go.
Nie ma nigdzie busa? Nie ma.
I zawsze jak te ptaki latają, to <laughs> wydaje mi się, że tam jest, wiesz. Wydaje mi się, że tam jest gościu.
Nie, gdzie ten Bambik sobie poleciał.
No ten, co mnie za łupy zdjął, też jakiś cienki był. Jakiś kampi za drzewem, skurczybyk.
On tu są.
Masz ich?
Ta, no dalej są.
Dobra.
O.
Oj, oj.
Nie dał pompy.
Szkoda tego misa, co? Z pompą.
Co?
Jak on żyje? What the hell?
Myślałem, że go nie zabiłem.
<laughs> Jak? Co jest grane? Gościu dostaje dwie bomby.
Śmiertelne.
Ale gościu dostał takie bomby, kurde.
No 110 z bliska został typowo.
Ognisko masz jak coś. O, 14 fragów. Ja jeszcze 5 osób na chillku.
To ognisko wolno leczą.
<laughs> Ciekawa jak strefa.
A ja drugiego nie położyłem. Myślałem, że drugiego położyłem. Nigdy?
Ja się nie położył, wiesz?
O, to ta armata chyba była.
Słuchajcie mnie? Mam pakiet losu.
Ta, słuchaj.
Pakiet losu, mam nadzieję, że mnie tu nie wyrzuci z tej gierki. Nie wyrzuci, to będzie sobiutko.
Ostatnie typki zostały.
Jakiś dino. Tutaj <laughs> jest jakiś dinozaurek, a to jest kaktus z kwiatkiem. <laughs> Bez kitu. Ja napiszę w komentarzu, bo kurde, naprawdę to wygląda jak jakiś dinosik. Ostatnia ekipa.
Oni się biją jeszcze?
A, ostatnia ekipa tam jest.
Bo się powalili. 1 na 1 chyba zostało.
Ta.
O.
Także no, jeden...
Akurat się podniesie chłopak.
Akurat strzelił bombę już, jak już będą się podnosić. Także szybkie GG. Jakieś 3 sekundy jeszcze. O, podniesi się skurczybąki.
Co i w ogóle ściana są?
Najsik.
GG.
Dobra, mordeczki, jeżeli wam się odcinek spodobał... O, słyszycie? Aż policja jedzie, także musicie stawić suba i łapkę, bo jak tego nie stawicie, będzie naprawdę źle. Także trzymajcie się i dzięki wszystkim za oglądanie. Bo...